Astrolog spotyka się z, zazwyczaj z ludźmi, którzy są w jakimś kryzysie. Tak? Ludzie, którzy są szczęśliwi, czy uważają, że są szczęśliwi, no to raczej nie szukają pomocy u astrologia, tak? no bo po co im? No wszystko im się udaje. I to jest jakby kolejne moje duże zdziwienie, jest takie, że, że ci ludzie szczęśliwi nagle na przykład mają ciężki wypadek. Tak? Mieliśmy na przykład. Schumachera. No, I wybrał się w niestrzeżoną szczerzoną trasę yy, narciarską, tak, w najgorszym momencie, jaki mógł sobie po prostu hmm. wybrać tak. Astrologicznie, hmm. tak. No, On oczywiście o tym nie wiedział, no bo skąd miał wiedzieć tak. no, I właśnie ci ludzie, tak jak dawniej królowie, tak, mogli sobie, tylko królowie mogli sobie na astrologę pozwolić, hmm. ponieważ ich było na to stać, żeby go utrzymać. Tak. Tak. No, teraz jest dużo ludzi bogatych, ale. Nie, nie słyszałem, żeby, żeby jakby czekali czy, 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 czy słuchali jakby podpowiedzi, tak, a mogłoby ich to uchronić przed wieloma wieloma problemami, tak, bo zarówno oni są podatni na wypadki, co właśnie, chociażby ten przykład mówi, czy wiele innych, jak i zwykli ludzie, tak, też są podatni na wypadki. No, tu tylko taki wycinek mówię, tak? no, bo to jest astrologia jakby patrzy szerzej, ale, ale w takim kontekście ile to zmienia w życiu?